Hej, witam Was serdecznie, mam nadzieję, że macie się dobrze i wszystko u Was w porządku. Kończy się powoli e, miesiąc czerwiec, no a makijażu budżetowego nie było jak do tej pory. Tak więc dzisiaj e, mam luźniejszy dzień i pomyślałam, że możemy sobie zmalować znów coś takimi tanimi i dostępnymi w każdej drogerii kosmetykami. E, I żeby było ciekawiej, pomyślałam o Foxy Eye. E, to jest look, który bardzo ostatnio jest popularny i na Instagramie, i na YouTubie. Fox, czyli lis, więc jak się domyślacie, takie wyciągnięte lisie, bardzo sexy oko, e, które chyba najbardziej rozsławiła Bella Hadid, Kendall Jenner. Na pewno to są dwie topowe ikony, które bardzo lubią ten makijaż oka, no, który nie jest taki bardzo mocny, ale ciągle jeszcze seksowny, kobiecy. No i bardzo jestem ciekawa, jak sama będę wyglądać w takim makijażu, bo powiem szczerze, nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłam. Tak więc przeskakujemy już do samego makijażu, a ja tylko szybko wspomnę, że osoby, które są tutaj po raz pierwszy albo z jakiegoś powodu jeszcze nie subskrybują tego kanału, zachęcam, słuchajcie, zostawiajcie suba po to, żeby być na bieżąco, żeby nie przegapić żadnego z moich filmów, no i żeby ten kanał oczywiście też się rozrastał, rozwijał. Dobra, no to co? Zaczynamy. Tak jak już powiedziałam, makijaż budżetowy to jest makijaż wykreowany jak najtańszymi kosmetykami. Oczywiście staram się wybrać tak, żeby też był urozmaicony ten dobór tych kosmetyków, żeby to nie była jedna firma, tylko żeby to były znane firmy drogeryjne, takie, które nie zrujnują waszego portfela, po prostu. Tak więc zaczynamy od bazy. Patrzyłam na te makijaże wszystkie właśnie Foxy Eyes i bardzo mi się podobało to, że ta skóra w większości była bardzo mocno rozświetlona. Taka świeża, dziewczęca, promienista. Tak więc dzisiaj pomyślałam, że postawimy na bazę Golden Rose. Makeup Primer Luminous Finish Sheer Illuminating Base. To jest baza, która daje świetliste wykończenie według producenta. Faktycznie ona jest bardzo taka um, no, gęsta jak krem, ale sprawia, że skóra jest ładnie rozświetlona na zasadzie takiego naturalnego błysku po prostu. Na zasadzie takiej bardziej mokrej skóry niż jakiegoś brokatowego błysku. Skóra jest taka fajnie napompowana, nawilżona, od razu takie wrażenie, jakby była po prostu odżywiona. Ładnie rozświetlona skóra. Idziemy teraz do podkładu. Jeśli chodzi o podkład, to wybrałam podkład taki leciutki, który ciągle jeszcze daje fajne krycie. Dawno go u mnie nie było na kanale, a bardzo lubię ten podkład i e, muszę powiedzieć, że w lecie często po niego, no lubię po niego sięgać, bo on Nie dość, że ładnie się utrzymuje na skórze, na mojej suchej skórze, to po prostu no, daje efekt takiej skóry wyrównanej, ale nie maski, nie obciążonej. Tak więc dzisiaj użyjemy sobie Lasting Finish Rimmel dwadzieścia pięć godzin Nude z S P F dwadzieścia. Ja mam odcień sto Ivory. Gąbka zmoczona i działamy. Słuchajcie, to jest gąbka, którą ostatnio dla Was recenzowałam z InStylish i o czym nie powiedziałam w tamtym filmie, a dzisiaj mogę spokojnie o tym powiedzieć, bo już jej używałam wiele razy, to jest to, że niesamowicie szybko się i łatwo domywa. E, bardzo mnie to zdziwiło, bo zazwyczaj no, takie domycie gąbek z podkładów, z korektora. Ja nią testowałam bardzo dużo różnych produktów i muszę Wam powiedzieć, bez najmniejszego problemu bardzo szybko udało mi się ją domyć, gdzie mam porównanie no po prostu z innymi gąbkami. Troszeczkę więcej czasu zajmuje, żeby wytrącić ten nadmiar produktu zalegający w gąbce. Tak więc no, to też jest duży plus, jeśli chodzi o tą gąbkę. Jedna pompeczka pozwoliła mi pokryć całą twarz. Ja jeszcze minimalnie sobie dołożę tylko na policzki, ale ten podkład naprawdę jest genialny. Dla cery suchej super. Ostatnio mi strasznie dużo włosków nowych rośnie, zobaczcie. Jakbym miała dosłownie grzywkę. Nie wiem w zasadzie y, dlaczego. Tak myślę, co zmieniłam w mojej pielęgnacji, jeśli chodzi o włosy, że mi się nowe y, pojawiły. Na pewno czasem używam, od czasu do czasu, to nie jest tak, że bardzo regularnie to robię, ale używam um, Olaplex, tego takiego zestawu um, właśnie do pielęgnacji. Taki to jest właśnie w zasadzie taki treatment do włosów i on no, ma sprawiać, że włosy nie wypadają i że są mocniejsze. Może to to. Czas na korektor. Dzisiaj moim korektorem będzie korektor z Maybelline. Yy, bardzo go lubię. Naprawdę bardzo fajny korektor z dobrym kryciem, który jest bardzo kremowy, a nie wygląda na ciężki. Przede wszystkim tutaj pod okiem. Yy, I pięknie rozświetla. To jest Super Stay Full Coverage Under Eye Conceal w odcieniu Ivory zero pięć. I też często ostatnio w zasadzie no, molestuję ten korektor. Już powoli mi się będzie kończył. A bardzo go lubię. U mnie to są partie, które zawsze staram się gdzieś tam delikatnie rozświetlić. No i tym samą gąbką wklepuję sobie myk, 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 myk. Dołożę sobie jeszcze trochę tego korektora na y, górną powiekę, bo chcę, żeby ona była dość mocno rozświetlona dzisiaj. I w wewnętrznym kąciku.
I pod łuk brwiowy. Mamy to. No i teraz czas na puder i jak się domyślacie, będzie to coś rozświetlającego, bo tak jak już Wam wspomniałam na początku filmu, chcę, żeby skóra była bardzo taka promienista, rozświetlona dość mocno. Dlatego dzisiaj stawiam na puder z Bourjois. Lubię go bardzo za to, jak jest drobno zmielony i jak ładnie rozświetla. I ja zawsze już w niejednym filmie Wam podkreślałam, że on to jest taki zamiennik, tańszy zamiennik pudru La Mer, tego już kultowego pudru. To jest Poudre de Riz. Nigdy nie mam zielonego pojęcia, jak to wymówić, więc wybaczcie mi po prostu moje kalectwo dzisiaj słowne. Ale Bourjois, The Java, Java, jakkolwiek. Bardzo charakterystyczne opakowanie, chociaż tyle. Więc dzisiaj ten produkt ląduje na mojej twarzy i chcę to zrobić takim bardzo szerokim pędzelkiem, żeby omieść um, twarz, ale żeby no za dużo tego pudru tutaj jednak nie nawalić. To jest puder, który też nie obciąża skóry, nie jest widoczny na skórze, pięknie pachnie takim właśnie, nie wiem co to za zapach, no taki pudrowy bardzo, trochę jakby, no nie, kwiatowy, kwiatowo-różany, róż, różany chyba nie, ale bardzo specyficzny, bardzo ładny zapach. Na pewno jeśli ktoś nie lubi mocnych zapachów w kosmetykach, to nie dla niego, bo tutaj jest dość mocny ten zapach. I ten puder ma takie minimalne mikro drobinki miki, która właśnie pięknie odbija światło i sprawia, że skóra jest bardzo taka świetlista. E, oczywiście teraz jest tempa, bo musi skóra zacząć pracować. Normalne. Dobra, no to co, przechodzimy teraz do brwi. A brwi dzisiaj wypełnię sobie kredką z Focallure. E, też bardzo, słuchajcie, drogeryjny, bardzo tani produkt. Oczywiście firma chińska. E, kredka kosztuje coś około, nie wiem, trzech dolarów, żeby nie skłamać, dwanaście złotych. Nie pamiętam dokładnej ceny, ale coś koło tego. I to jest Artist Superline Eyebrow Pencil. I oprócz tego, że cena jest ultra niska, to jeszcze dostajecie w zestawie drugą taką jakby zapasową główkę, w sensie po prostu zamiennik. Jeśli się Wam skończy kredka, no to możecie sobie wyciągnąć, o, i włożyć nowy po prostu zapas. Tak więc to jest bardzo ekonomiczne, prawda? Dobra, najpierw sobie wyczeszę brwi. I ta kredka jest bardzo, jak widzicie, precyzyjna. Bardzo, bardzo precyzyjna. Fajnie się nią pracuje, nie jest ani zbyt taka woskowa, ani nie jest jakaś, nie wiem, mega zbita. Myślę, że formułę ma naprawdę świetną. Brwi gotowe i możemy teraz przejść do najważniejszej gwiazdy dzisiejszego programu, a mianowicie do oczu. Słuchajcie, paleta, którą chciałabym dzisiaj pracować, nie wiem, czy ona była u mnie już na kanale, być może się pojawiła, natomiast jest to bardzo tania paletka, piętnaście złotych kosztuje, mamy tutaj pięć cieni, Mio five Points, ja mam w odcieniu jedenaście. Jak widzicie, bardzo taka uniwersalna kolorystyka, Myślę, że te kolory będą idealne do dzisiejszego właśnie makijażu typu Foxy Eye. Zaczynam od tego najjaśniejszego cienia. To jest bardzo taki cielisty beż, bardzo zresztą jasny i na wyrównaną powiekę nakładam ten cień w zasadzie, o, tutaj w wewnętrzny kącik trochę do nosa, rozświetlając całą tutaj tą okolicę przy, przy nosie, do załamania i nawet trochę powyżej załamania. Rozświetlam sobie tutaj wszystko. Tak samo pod łukiem brwiowym. Nakładam też ten cień na całą ruchomą powiekę, czyli tutaj do końca gruntuję sobie mój korektor i do załamania tutaj. Tu już nie wyjeżdżam, tylko do załamania. Tak. Tutaj powyżej załamania będę chciała nałożyć sobie ten kolejny kolor, jeśli chodzi o jasność. Ten mamy tutaj kolejny, bardzo taki ciepły, jasny brąz. I zaznaczam nim załamanie do gdzieś połowy, myślę, nie więcej. Trochę, żeby sobie tutaj nadać definicji temu oku. Oczywiście staram się robić to delikatnie, żeby zbyt mocno nie nanieść tego cienia. Raczej chcę, żeby to był taki subtelny efekt. Pamiętajcie, że Foxy Eye to jest raczej mm, makijaż, który jest dość płaski. On nie ma tutaj cieniowania wysoko powyżej załamania, tylko raczej skupiamy się na wyciągnięciu oka nie do góry właśnie, tylko na zewnątrz. Dość tak właśnie płasko, więc też nie wyjeżdżam tym brązem jakoś mega daleko. Chcę jedynie właśnie zaznaczyć to moje załamanie, żeby oko zyskało takiej trójwymiarowości, żeby nie było płaskie. No i oczywiście to, co zostało na pędzlu, rozdymiam sobie, żeby ładnie mi się zatraciły wszelkie granice. Nałożę sobie tego brązu też troszkę tutaj, przy linii rzęs, żeby połączyć to załamanie z okiem po prostu, z zewnętrznym kącikiem, żeby nie było urwanego takiego jakiegoś przeskoku. Więc delikatnie nakładam też trochę tego cienia właśnie przy samej linii rzęs. Delikatnie wyciągając ten brąz na zewnątrz. Cały czas pamiętam o tym, żeby nie wyjeżdżać nim zbyt wysoko. Dobra, no i teraz mm, powiedzmy, że bazę już mamy ready. Przechodzę do ostatniego cienia, który dzisiaj będziemy używać. To jest ten taki czekoladowy już brąz. E, oczywiście też matowy i nałożę go troszkę właśnie, żeby rozdymić, przyciemnić mój zewnętrzny kącik. Myślę takim pędzelkiem dość precyzyjnym, płaskim i dokładając go Rozdymiam sobie delikatnie, wyjeżdżając, wychodząc na zewnątrz, ale nie do góry, nie tak jak robiłabym to normalnie rysując eyeliner, szłabym tak jak tutaj przedłużenie mojej dolnej powieki do góry. Raczej staram się to robić dość płasko, czyli nie pod takim kątem powiedzmy czterdziestu pięciu stopni, a myślę jakiś, ja wiem, dwudziestu pięciu? Nie wiem, zawsze byłam kiepska z matematyki. I rozdymiam sobie do środka ten cień, do środka oka w sensie. Nie wyciągam już go bardziej, tylko staram się przyciągnąć ten cień do środka, żeby rozdymić ten brąz. Pędzelek, którym wcześniej blendowałam, i rozcieram sobie jeszcze tutaj te moje granice. Robi mi się coś takiego. Widzimy to. I dalej rozcieram, dokładając przy samej linii rzęs. Robię sobie po prostu, buduję sobie taki gradient. Takie w zasadzie jak smoky eye trochę, tylko mm, w nieco innym miejscu. Teraz, zanim przejdę jeszcze na dół, to chcę sobie wykończyć po prostu całą górę. I są dwie opcje. Albo mogę mm, zrobić, zaznaczyć linię rzęs i wyciągnąć kącik cieniem, co da mi bardziej subtelny efekt. Albo mogę zrobić to eyelinerem. Bardzo dużo widzę tutor-, tutoriali właśnie i filmów z eyelinerem. Jest to chyba najbardziej popularny metoda, popularny trik, więc chyba też pójdziemy w stronę eyelinera. To da mi na pewno bardziej taki, nie chcę mówić, że rockowy, ale na pewno bardziej taki zadziorny e, look, bo no nie będzie to takie delikatne i subtelne jak cieniem. Natomiast e, no, tutaj są dwie opcje. Możemy albo tak, albo tak. Tak więc to już jest kwestia preferencji. Tak więc może najpierw pokażę Wam e, właśnie, jak to zrobić cieniem po prostu, a dopiero później pogłębię to eyelinerem. Może, zobaczymy. E, przechodzę znów do tego ciemnego brązu. Bardzo precyzyjny pędzelek, w zasadzie jak do brwi. I zaznaczam, przykładając, stemplując całą linię tutaj moją rzęs. Do połowy miałam nałożony brąz, ale tutaj miałam gołą powiekę, więc tutaj teraz sobie przyciemniam. I najłatwiej zrobić to chwytając sobie tutaj, przykładając paluszkiem przy nosie, wyciągając, o, odginając tą skórę, nie wiem jak to nazwać, naciągając, o, to jest dobre słowo. Naciągam sobie tą skórę i rysuję sobie, zaznaczam sobie w zasadzie Ten punkt. Tak sobie naciągnęłam, że ściągnęłam podkład z nosa, ale okej, to są szczegóły, zdarza się. Natomiast widzimy, już mi się tutaj zaczyna no, pojawiać yy, to wyciągnięcie. Jeszcze raz sobie chwycę i tym tutaj dzióbkiem wyciągnę, yy, przejadę i wyciągnę jeszcze trochę. Znów ściągnęłam podkład, ale to nic. Dołożymy. Miałam twarz delikatnie zagruntowaną, bo nie dawałam dużo pudru. Widzimy, co się robi? Powoli wyciąga nam się kącik oka. W tej technice nie wyciągamy tego kącika oka na zewnątrz, znaczy jakby do, w stronę nosa, tylko trochę w dół. Jak lis ma właśnie oko, to ma te kąciki w dół tak pociągnięte. Myślę, że to ma sens, znaczy mam nadzieję, że to rozumiecie. Nie do środka, tylko w dół. Tak więc tak samo też robię. Jeszcze trochę i do środka oka, przyciemniając tutaj mój wewnętrzny kącik. Teraz przejdę sobie do zewnętrznego kącika oka na dół i będę chciała go trochę przydymić. E, oczywiście mogłabym to zostawić w zasadzie tak, ale trochę mam wrażenie, że oko jest niedokończone. Tak więc przechodzę tutaj na dół i najpierw tym brązikiem jasnym troszkę zaznaczam sobie zewnętrzny kącik i odrobinę w zewnętrzny kącik nakładam też tej czekolady. Patyczek kosmetyczny i ładnie sobie tutaj rozcieram, żeby złagodzić to cieniowanie. No i w zasadzie mogłabym teraz przykleić sztuczne rzęsy yy, i zostawić to tak, natomiast chcę teraz pokazać Wam drugą jeszcze opcję, czyli z eyelinerem. Tutaj mam eyeliner z Catrice um, It's Easy Tattoo Liner Waterproof, czyli wodoodporny produkt. E, I zrobię to samo, co robiłam tym ciemnym cieniem, po prostu obrysuję sobie oko tym eyelinerem. Też wyjeżdżam nim, ale dość płasko, nie staram się iść za tym brązem, który tutaj już mam naszkicowany. I zanim wykończę drugie oko i dokleję sztuczne rzęsy, to czas, żeby jeszcze je wytuszować. I dzisiaj chciałabym, żebyśmy sobie użyli maskary z Rimmela Volume Lux, Wonder Lux Volume, z tego względu, że jest to świetna maskara, taka właśnie precyzyjna. Bardzo ładnie, zobaczcie, taką ma szczoteczkę silikonową podkręconą, bardzo ładnie właśnie podkręca i rozdziela rzęsy. I myślę, że do takiego makijażu nawet taka sama maskara spokojnie wystarczy, nie trzeba doklejać sztucznych rzęs, można po prostu je porządnie wytuszować i tyle. I efekt będzie jak najbardziej też ciekawy. Bardzo fajnie rozdziela rzęsy, nie sklejając ich. A oprócz tego Wydłuża też rzęsy. I tak prezentuje się jedno oko. Pozwólcie zatem, że szybko wykończę drugie poza kamerą, e, przykleję sztuczne rzęsy, no i wracam do Was i działamy dalej. Oczy gotowe. Co jeszcze zrobiłam poza kamerą, to na linię wodną nałożyłam kredkę. To jest taka perłowa, jasny róż kredka z Maybelline w odcieniu dwadzieścia Rose Pearl. Z tego względu, żeby jeszcze dodać takiej ostrości, świeżości spojrzeniu, jak taki typowy lis. I dokleiłam też sztuczne rzęsy, ale nie w pasku, ponieważ nie chciałam, żeby one były zbyt ciężkie, żeby odwróciły uwagę od całego makijażu oka. Dlatego dokleiłam tylko i wyłącznie pojedyncze kępki w zewnętrznym kąciku oka, żeby jeszcze oko wyciągnąć, żeby właśnie było jeszcze takie bardziej zmysłowe. I to są kępki, które użyłam, bardzo tanie, na AliExpress za cztery złote bodajże. No to co, przechodzimy teraz już do konturu i do całej reszty, żeby wykończyć ten makijaż. Użyjemy sobie dzisiaj, jeśli chodzi o kontur, to jest bronzer z Max Factor. On się nazywa Cream Bronzer zero pięć Light Gold. To jest piękny bronzer, taki neutralny dla osób o jasnej karnacji. Ja teraz jestem dość jasna, no bo jeszcze nie zdążyłam się opalić. Tak więc takim pędzelkiem skośnym to jest bardzo ładny produkt, który naprawdę pięknie wygląda na takiej e, jasnej karnacji, bo on nie jest zbyt chłodny, więc nie wygląda na brudny, nie robi plamy jakiejś, ale też nie jest z ciepły. Jest, tak jak mówię, bardzo neutralny i pięknie się po prostu tutaj wtapia w policzek. To jest bardzo bezpieczny bronzer. Spokojnie można go używać, jeśli nie macie nawet wprawy, bo nie zrobicie sobie nim krzywdy. Można go dokładać, on nie ma bardzo mocnego pigmentu, więc naprawdę produkt dla każdego, myślę. Żeby troszkę bardziej skóra była jednak taka rozświetlona, mokra, to nałożę sobie delikatnie, ostrożnie, bo już mam przypudrowaną, wprawdzie niewiele, ale jednak e, skórę, więc nałożę sobie Glow Stick z Rimmela, mm, to jest rozświetlacz w odcieniu zero zero jeden Bubbly, tak. E, bardzo delikatnie, właśnie tak jak mówię, żebym sobie tutaj nie zrujnowała podkładu. Trochę sobie po prostu wklepię go, żeby dodać jeszcze takiej ekstra świeżości. I czas na rozświetlacz w kamieniu. Słuchajcie, mój ulubieniec. To jest Revlon Skin Lights w odcieniu dwieście jeden Daybreak Glimmer. Słuchajcie, niesamowity rozświetlacz, który w zasadzie można by porównać do Aurory od Anastazji Beverly Hills. Zresztą wielu youtuberów już porównywało. Czy do Ofry. Piękny rozświetlacz za trzydzieści złotych, bo tyle jakoś za niego dałam. Nie pamiętam już dokładnie ile, ale coś koło tego. Tak więc ten rozświetlacz dzisiaj wędruje na mój policzek. O, zobaczcie, jaka się piękna robi tafla.
Jest moc. Jest moc. I to jest rozświetlacz, który polecała Tati w jednym ze swoich filmów. I tak jakoś się na niego skusiłam. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest to wielkie moje odkrycie. Jeśli chodzi o róż, to wybrałam taki, który będzie pasował do ciepłego makijażu oka, czyli do tych ciepłych brązów, a mianowicie Bell. Tutaj mam So Sculpt Blush, modelujący róż brązujący w odcieniu zero zero jeden Catch the Shape z, właśnie z Bell, kupiłam w Biedronce. To jest bardzo taki cieplutki, właśnie jak widzimy, ceglasty róż przeznaczony na pewno do cieplejszej karnacji. E, właśnie do takiej, o, zobaczcie jak on mm, pięknie wygląda do tego brązowego makijażu oka. I od razu jest kolor na twarzy, od razu skóra wygląda na zdrowszą. Na usta dziś nałóżmy sobie Eveline. To jest Matte Magic w odcieniu Cream Nude zero trzy. Bardzo taka fajna formuła jest w tych pomadkach. One są bardzo leciutkie, bardzo komfortowe na ustach. Mają oczywiście całą gamę różnych kolorów. Natomiast formuła jest bardzo przyjemna po prostu. Nie wysuszają ust. No i tak oto prezentuje się efekt końcowy. Makijaż w gorącym trendzie Foxy Eye, wykonany bardzo takimi dostępnymi cenowo kosmetykami, które znajdziecie w każdej drogerii. Nie wiem jak Wy, ale muszę przyznać, że bardzo podoba mi się efekt końcowy. Myślę, że makijaż wygląda bardzo romantycznie, ale zarazem seksownie, bardzo kobieco, trochę vamp, trochę tak właśnie Um, dziko. Chyba częściej będę się tak malować. Jeśli jeszcze Wy nie próbowaliście tego trendu, to koniecznie wypróbujcie, dajcie znać y, oczywiście też Wasze przemyślenia w komentarzach pod filmem, co myślicie, czy ten makijaż Wam się podoba. E, dzięki serdeczne za uwagę, ściskam Was bardzo mocno, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!